Są jeszcze miejsca dla osób, które chciałyby uzupełnić swoje wykształcenie po szkole zawodowej. Drugie Liceum Ogólnokształcące zaprasza wszystkich chętnych.
Młodzi i starsi ludzie, którzy ukończyli szkołę zawodową, mogą kontynuować naukę w uzupełniającym liceum ogólnokształcącym, natomiast absolwenci gimnazjów w trzyletnim liceum ogólnokształcącym dla dorosłych. Nasza oferta jest o tyle interesująca, że jest to kształcenie bezpłatne.
Dogodny system nauczania i do tego nieodpłatny to dodatkowe atuty kształcenia.
Nauka odbywa się w systemie zaocznym w soboty i niedzielę. W sobotę zajęcia rozpoczynają się o godzinie 15, trwają do 20, w niedzielę od 8 do mniej więcej 14:40 bądź 15:25. Nie ma w trakcie nauki żadnych sprawdzianów, klasówek, to znaczy ocen cząstkowych, które by wprowadzały napięcie na lekcje. Klasyfikujemy słuchaczy na podstawie egzaminów końcowych. Każdy słuchacz może liczyć na pomoc nauczyciela. Gwarantujemy też serdeczną, życzliwą, przyjazną atmosferę w naszej szkole i to, co najważniejsze, stawiamy wymagania, bo zależy nam na tym, żeby absolwenci szkoły dla dorosłych, podobnie jak absolwenci liceum ogólnokształcącego dla młodzieży, przystępowali do egzaminu maturalnego i dobrze ten egzamin z powodzeniem zdawali.
Pierwsze zajęcia zaczynają się już w najbliższy weekend, to jest 5 września. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do sekretariatu drugiego Liceum Ogólnokształcącego przy ulicy Przemysłowej w Gorzowie.